Witam wszystkich serdecznie. Dziś pokażę, jak przygotowuję się do założenia systemu nawadniającego. Wobec tego jest uciążliwie, no i coś musiałem rozkopać ziemię. Tu będzie dziewięćdziesiątka w tą stronę. Tu założymy sto osiemdziesiąt. Tu jeszcze nie wiem do końca, jak to rozwiązać, bo tu jest małe zniesienie, ale tu mam zaznaczone, że chyba tu pójdzie sto osiemdziesiąt. Ogólnie tu wszystko pójdzie w bok i tam będzie wszystko załadowane. Zrobię też filmiki, jak uzbrajam wszystko. Tu następna sto osiemdziesiąt. Liczyłem, że około dwa metry na stronę będzie się to pokrywać. Tu przyjdzie jeden trzysta sześćdziesiąt, no i gdzieś jeszcze tam muszę w środek wstawić trzysta sześćdziesiąt, żeby mi się łączyło. Prawdopodobnie tutaj gdzieś zrobię koło. No i tutaj będzie dziewięćdziesiątka. To będzie jedna sekcja, żeby była mocna, żeby pryskało mniej więcej, no nie wiem, tak będzie pryskało, tak, tak, a tam będzie się zamykać w tą stronę. No i dalej pogłębiam. Następny filmik dokręcę z tego, jak rozłożę szlaufy. Myślę, że podzielę to na trzy filmiki, w których zrobię jednocześnie tak jak ten dzisiaj. Następny jak położę te węże, szlaufy, jak to się nazywa, plastikowy, tu mam przygotowany, i z podłączenia całej aparatury sterującej. No i węże zostały położone. Zrobię szybki upgrade. Tu mamy dziewięćdziesiąt stopni będzie. Tu mamy złączkę, tę złączkę, tu sto osiemdziesiąt i to jest pierwsza sekcja. Tu będę miał drugą sekcję na tym wzniesieniu, która będzie mi też leciała na sto osiemdziesiąt.
I wszystko leci tu. Tu są łączone wszystkie cztery sekcje, które idą pod spód, pod basenem i tam będziemy wychodzić. To jeszcze dogram. I teraz tego. Tu jest jeszcze jedna sekcja, to będą trzysta sześćdziesiąt. I tu jest połączona druga sekcja. Tu wychodzi trzecia sekcja, tu trzysta sześćdziesiąt. I tu będę miał jedną sekcję dziewięćdziesiąt, żeby łapała mi taki obszar tutaj. I tak tu będzie jeszcze trzysta sześćdziesiąt, która będzie do, dolewać do wszystkiego. No i wszystko leci tutaj pod basenem. Musiałem tutaj porozkręcać. Będzie wychodzić tutaj. To wszystko będzie zmontowane w tym miejscu gdzieś około. No i tak zakopane. Zostawimy na parę dni, żeby zobaczyć, jak ziemia siądzie. Tu wszystko ładnie siedzi. Zostawiłem do zamontowania jeszcze, tak jak mówiłem, tych końcówek. Tutaj będzie jedna. No i tu jeszcze jest ta dziewięćdziesiątka. Tak wygląda to całe. Tu jest około stu metrów. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać po dwóch, trzech dniach. A ja się zajmę teraz montażem krawężników. Także nagram filmik, jak je montuję. Pozdrawiam.